Były premier Belgii Guy Verhofstadt. Co ciekawe, polityk sympatyzujący z polską opozycją pracował między innymi dla firm ściśle powiązanych z Kremlem.
I znów muszę skomentować tych polityków. Niemców, Francuzów, Belgów, tego Verhofstadta, który nawet nie wie, że powstanie listopadowe uratowało Belgię od podboju, bo car Mikołaj I szykował wojsko polskie na Belgię, wojsko rosyjskie na Francję i byłaby francuska potem Republika Sowiecka i belgijska SSSR. Więc tuman niedołuk Verhofstadt, co już wyraziłem dość dokładnie w poprzednim filmie, który realizowałem przed 2 laty, kiedy pierwszy raz nas opluł, nazywając faszystami ludzi, którzy szli w pochodzie niepodległości, w rocznicy odzyskania niepodległości. Nazwał, że to faszyści 300 kilometrów od Auschwitz. Bo dla niego Auschwitz u nas jest. Nie Oświęcim, tylko Auschwitz. Auschwitz to był tylko obóz, a miasto nazywa się Oświęcim. I to chamstwo po prostu, które wylewa się w tej chwili z Unii Europejskiej, które jednocześnie nie jest odpowiednio bronione przez naszych polityków. Bo no, wspaniale zachowuje się Patryk Jaki, czy profesorowie nasi pozostali, ale jak gdyby boją się przełamać tą taką barierę przyzwoitości językowej. Wreszcie już usiadłem, żeby trochę odpocząć, ale na finał pokażę Państwu, co przyszło z prokuratury. Proszę bardzo. Odmowa. Postanowienie pod tytułem o odmowie wszczęcia dochodzenia. I pani prokurator, to też jakiś znak czasu, przypatrzcie się, ta pani prokurator nazywa się Katarzyna Niemiec-Rudnicka.
Coś, jakiś ślad w tych nazwiskach, po przodkach został i widocznie antypolski charakter. No bo jak inaczej to rozumieć? Ciąg dalszy nastąpi.